Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam bardzo nietypowy sposób oszustwa, jakiego możecie stać się ofiarami, kupując używane iPhony na OLX. Natknąłem się na to zupełnie przypadkowo. Tematem tego filmu miało być przywracanie tego oto martwego iPhone'a 6s do życia, co ostatecznie udało się zrobić, ale po kolei. Zacznijmy od początku. Kupiłem go na OLX za 70 zł. Sprzedawca informował, że nie włącza się on i że dalej go nie sprawdzał. Nie spodziewałem się po tym telefonie fajerwerków, ale przed zakupem sprawdziłem numer seryjny i odkryłem, że funkcja lokalizatora, czyli Find My iPhone, jest wyłączona. Jest to bardzo dobra informacja, gdyż oznacza, że telefon nie jest zablokowany i można go przywrócić do ustawień fabrycznych za pomocą trybu awaryjnego i komputera, nawet gdy poprzedni właściciel się z niego nie wylogował, a następnie aktywować pod siebie i używać. Po otworzeniu telefonu dało się zauważyć, że bateria była w katastrofalnym stanie. Była cała pomarszczona, opuchnięta, a jak się później okazało, przekłuta w jednym miejscu. Gdy kiedykolwiek natkniecie się na taką baterię, natychmiast ją odepnijcie, bezpiecznie usuńcie z telefonu, a następnie zaprzestańcie naprawy i biegiem ją wyrzućcie, oczywiście do odpowiednio przeznaczonego do tego miejsca. Jak już pewnie zauważyliście, w telefonie brakowało taśmy z aparatem przednim i towarzyszącymi mu czujnikami oraz głośnika rozmów. Trochę dziwna sytuacja, ale części te raczej nie są za drogie, więc uznałem, że dokupię je, gdy telefon da mi jakąkolwiek oznakę życia. Oprócz tego w telefonie brakowało jednej ze śrubek trzymających płytę główną na swoim miejscu, jednak był to problem na później. Najpierw chciałem sprawdzić, czy jest w ogóle co ratować. Po pozbyciu się starej baterii podpiąłem nową, aby zobaczyć, czy telefon w ogóle się włączy i o dziwo, tak. Jednak ekran był tak ciemny, że niemalże nie było nic widać, a do tego ewidentnie uszkodzony, bo udało mi się dopatrzeć na nim przebarwień. Pozostało mi więc otworzyć telefon, odpiąć stary wyświetlacz, przenieść przycisk Touch ID do nowego wyświetlacza i zamontować brakującą kamerę i głośnik, co przy odrobinie szczęścia powinno nareszcie dać mi w pełni funkcjonalnego iPhone'a 6s. Przy przenoszeniu przycisku Touch ID musicie być bardzo ostrożni. Nie możecie go uszkodzić, ponieważ jest to część teoretycznie niewymienna. Każdy przycisk jest sparowany z odpowiadającym mu iPhone'em i gdy go uszkodzicie, stracicie funkcjonalność czytnika linii papilarnych na zawsze. W modelu 6s przycisk Home jest jeszcze fizycznym przyciskiem, dzięki czemu przy ewentualnym uszkodzeniu i wymianie na nowy nadal pełniłby on funkcję przycisku głównego, po prostu nie czytałby już linii papilarnych. W modelach 7 i 8 fizyczny przycisk został już zastąpiony czujnikiem, co niestety oznacza, że przy uszkodzeniu go stracilibyście pełną funkcjonalność przycisku Home, a nie samo Touch ID. Jak widzicie, przycisk Home został już przełożony do nowego wyświetlacza. Czas zatem zabrać się za nową kamerę z czujnikami oraz nowy głośnik rozmów. O ile sam proces układania tych części na odpowiadające im miejsca może wyglądać na filmie na dość skomplikowany, uwierzcie mi, że w rzeczywistości jest to o wiele łatwiejsze i przyjemniejsze niż wygląda. Elementy bardzo chętnie wskakują na swoje miejsca i praktycznie samodzielnie się układają z niewielką pomocą nacisku palca. Trochę przypomina to układanie klocków Lego. Wystarczy nanieść odpowiednią część na jej miejsce, delikatnie przycisnąć, a ona przyjemnie się w nie wklikuje.
Teraz pozostało jedynie przykręcić ostatnie 6 bocznych śrubek przytrzymujących blaszkę chroniącą panel LCD od tyłu i nasz nowy wyświetlacz jest już w pełni gotowy. A pamiętacie tę brakującą śrubkę od płyty głównej? Przyszedł czas, aby się nią zająć. Na ratunek przyszedł nam inny iPhone 6s, a raczej to, co z niego pozostało. Nie znam jego przeszłości. Kupiłem go przez internet za 30 zł, bo wiedziałem, że prędzej czy później staniemy przed wyzwaniem takim jak to i spełni on rolę dawcy. Wracając do naszego gagatka. Przeprowadziłem test nowego wyświetlacza i udało się go uruchomić. Naszym oczom w pełnej okazałości tym razem ukazała się blokada aktywacji. Bardzo mnie to zdziwiło, ponieważ dokładnie sprawdziłem numer seryjny telefonu i nie miał on statusu zagubionego iPhone'a. Kolejną rzeczą, która mocno przykuła moją uwagę, jest fakt, że przy włączaniu się telefonu widzimy czarny ekran z białym logo Apple. Jest to co najmniej dziwne, bo przy wersjach z białym wyświetlaczem zawsze ukazuje się białe tło z czarnym logo. I tutaj zaczyna się temat naszego oszustwa, ale o tym później. Pozostając dobrej myśli, otworzyłem telefon i wyczyściłem jego krawędzi z pozostałości starego uszczelnienia, aby móc założyć nowe. Jest to krok bardzo często pomijany przez serwisy, ponieważ proces usuwania starego kleju jest bardzo czasochłonny. Warto to jednak robić, aby telefon był możliwie jak najbardziej wodo- i pyłoszczelny. Cała sztuka polega na tym, aby w możliwie jak najdokładniejszy sposób umiejscowić uszczelkę na krawędziach, docisnąć ją do nich, aby dobrze złapała, a następnie usunąć niebieską nalepkę zakrywającą klej z wierzchu. Przy zrywaniu naklejki uszczelka może odchodzić w niektórych miejscach, wtedy należy delikatnie docisnąć ją z powrotem do krawędzi pęsetą lub ewentualnie palcem. Po przyklejeniu nowego uszczelnienia do korpusu oraz klejących pasków pod baterię można zabrać się za ostateczne złożenie telefonu. Zawsze dobrze jest po raz ostatni sprawdzić, czy telefon się włącza, ponieważ gdy później okaże się, że nie podpięliśmy jednego z komponentów poprawnie, trzeba ponownie otwierać telefon, zrywając nowe uszczelnienie. Pamiętajcie oczywiście, że przeprowadzając samodzielne naprawy zawsze należy pamiętać, aby baterię odpinać od układu jako pierwszą, a przypinać jako ostatnią. W przeciwnym razie mogłoby dojść do zwarcia, które uszkodziłoby telefon, co byłoby bardzo smutne, szczególnie gdy jest się na ostatniej prostej w naprawie. Telefon jest złożony i działa. Możemy więc przypieczętować naprawę, czyszcząc telefon ściereczką z mikrofibry oraz przyklejając nowe szkło hartowane. Czas na chwilę prawdy, czyli odtworzenie iPhone'a za pomocą trybu awaryjnego i komputera. Gdy podczas odtwarzania moim oczom znowu ukazał się czarny ekran z białym logo, utwierdziłem się w przekonaniu, że nasza naprawa nie skończy się happy endem. I niestety blokada aktywacji. Ale o co chodzi? Przecież po sprawdzeniu numeru seryjnego ewidentnie widać, że nie powinno tej blokady być. Ponadto numer seryjny zgadza się i na pudełku, i na tacce SIM. Jakim cudem oszustowi udało się tego dokonać? Odpowiedź tkwi w telefonie. Jak widzicie, numer seryjny widoczny na telefonie nie jest zgodny ani tym z pudełka, czy tacki SIM. Pochodzi on od iPhone'a 6s w kolorze gwiezdna szarość. Co się zatem stało? Oszust wyciągnął płytę główną z zablokowanego iPhone'a i wsadził do naszego, co wyjaśnia czarne tło przy uruchamianiu. Oszust dopilnował nawet tego, aby podmienić tackę SIM, tak, aby zmylić kupującego, który może chcieć zobaczyć wszystkie numery seryjne w telefonie, podobnie jak kupując samochód używany sprawdzamy numer VIN nie tylko na podszybiu, a także na ramie samochodu.
Pozostało nam jedynie przeczyścić telefon z tyłu, założyć nowe etui i przejść do bilansu. No to zaczynamy. Telefon kosztował nas 70 zł. Nowa bateria 49,99. Wyświetlacz 109,90. Kamera przednia 20 zł. Głośnik rozmów 10 zł. Osłona głośnika 9 zł. Uszczelka 4,99. Zsumowane koszty dostaw to 35 zł i 47 groszy. Koszt całkowity wyniósł zatem 309 zł i 35 groszy. Nie tak źle. Biorąc pod uwagę, że musieliśmy wymienić praktycznie połowę telefonu, nadal moglibyśmy uzyskać około 50 zł zysku ze sprzedaży. To jest, gdyby płyta główna nie była z podmianki, a telefon nie byłby zablokowany. Ale jest. No cóż. Co do samego telefonu, teoretycznie można by jeszcze wymienić płytę główną na jakąś inną z połączonym z nią przyciskiem Touch ID. Jednak sprawne płyty z przyciskiem kosztują ponad 200 zł i z ekonomicznego punktu widzenia nie opłaca się już inwestować w ten telefon. To by było na tyle w tym odcinku. Może przyda się komuś, kto nie miał pojęcia o przybliżonej przeze mnie metodzie oszustwa, a teraz będzie wiedzieć, na co zwracać uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.